Ślōnski Pokedex. Quagsire. Quagsire to je takŏ przerośniynto kijanka, co je tympa jak Ziga, kiedy je nieczeźwy. W sumie to ôbojyntne, czy ôn je trzeźwy, czy niy. Quagsire je typu wodno-ziymnego, tak samo jak żule pod sklepym. Najpierw pływajōm, a potym wōniajōm zol. Quagsire je ôgōlnie kozakiym, bo widzisz, że tyn chop je niebieski, myślisz, że to je woda, wystawiasz elektrycznego, a tymu niebieskimu rubasowi nic niy je. Quagsire je tak tępy, że jak pływŏ, to wali łebem ô ściana. Tak samo robi Erich po każdym spotkaniu z Zigōm. Quagsire pochodzi ôd Woopera. Wooper to je mniejszy Quagsire, tylko mŏ rogi, chociaż żadna baba go niy zdradzŏ. Zdolność Quagsire'a je podobno wilgotność, ale jeszcze żadna dziołcha tego niy doświadczyła. Quagsire cie bardzo radośnie witŏ, a wyglōndŏ jak paczka znajōmych, która widzi, że niesiesz trzeciŏ flacha. Mimo tego, że Quagsire je tępy, to pamiyntŏ ô tym, żeby dać łapa w gōra, zasubskrybować tyn kanał, kliknōńć w tyn dzyndzel i może napisze w kōmyntarzu, jakigo nastympnego Pokemona chcecie. Dzięki za uwaga i pozdrawiam.